Witam wszystkich bardzo serdecznie, znajdujemy się dzisiaj w Kamieniu Śląskim. Klub nazywa się Ferre, zagra clubbasse, impreza nazywa się Retro Time in Attack, sygnowana właśnie tym D J-skim e, duetem. Klub sam wygląda olśniewająco, jest kolorowo, fantastycznie, dużo laserów, dużo świateł. Oglądajcie nas, na pewno warto.
Chcieliśmy pozdrowić wszystkich, którzy oglądają four Clubbers T V, jak i również naszych klubowiczów, oczywiście z gorącym zaproszeniem na każdą najbliższą sobotę.
Z racji tego, iż rano dostaliśmy już wiele maili, wiele zapytań, czy będzie jeszcze taka impreza, bo ponieważ wiele klubowiczów pisało, że nie mogą dziś być z nami. Dziś możemy obiecać, że na pewno dwudziestego ósmego lipca będzie u nas D J Hazel. Jeżeli chodzi o duet clubbasse, no to na pewno też do końca roku jeszcze kilka takich edycji imprezy, a później się zobaczy, jak się to przyjmie. Dziś było bardzo dobrze, zresztą na parkiecie możecie pójść zobaczyć, jest rewelacyjnie.
Ja mogę powiedzieć tak, dzięki ludziom, którzy nas odwiedzają, każda impreza w tym miejscu jest wyjątkowa i można powiedzieć jest najlepsza. Dzisiaj jest super, jest całkowicie inny klimat, nam się to podoba i ludziom też i o to właśnie chodzi.
Ferre jest zawsze fajnie, jeździmy prawie co tydzień, e, zawsze jest fajnie, nie?
Jak atmosfera w klubie, jak publika?
Wiesz co, publika jest zajebista, publika jest zajebista, <laughs> publika jest zajebista. A atmosfera na konsoli jest mega zajebista.
Jak ci się podoba ten, to miejsce?
Jest ekskluzywny lokal, e, bardzo nam się podoba. Jeżeli chodzi o tą wiarę, która jest tutaj, to widać, że przyszli na to, co chcieli. Ponad sto kilometrów chłopaki przyjechali z Ornontowic, z Wyspy przyjechali, przyjechali z Rybnika, tak? Więc o czymś to świadczy, że jednak ta impreza, która tutaj trwa, się udała. Daliśmy radę. Ściągnęliśmy jednak tych ludzi, tak?
Przy najbliższej okazji wracasz.
No pewnie, że wracam. Nie mam innego wyjścia.
Impreza udana dzisiejsza?
Bardzo udana, klimat trafny, jesteśmy zaskoczeni to bardzo, że ci młodzi klubowicze, którzy na pewno nie pamiętają tych nagrań z dyskotek, no to świetnie, świetnie się bawią.
Odkrywają je na nowo.
O to chodzi, oni po prostu pierwszy raz niektórzy słyszą te nagrania, przychodzą, pytają o tytuły, co to w ogóle jest, ale jest super.
Clubbasse, nowe produkcje, co planujecie?
E, wiesz co, na początku e, chcemy wydać e, nasz taki oficjalny singiel z tymi numerami, które były na początku, od tego dwa tysiące drugiego roku. E, chcemy je troszkę podrasować, aby D J-e, którzy chcą jednak tą lepszą jakość, te trzysta dwadzieścia kilo, e, chcą to grać. Być może, być może, jeżeli się dogadamy z D J Mix Clubem, to właśnie u nich to wydamy. Wtedy wydaliśmy pierwszy numer właśnie i na tak w D J Mix Clubie, także korzenie jednak chcemy tam zachować.
Czy uważasz, że zasłużyła na płytę?
Tak, zasłużyła. Chcielibyśmy wam jeszcze zareklamować takie nasze promocyjne płytki.
Właśnie miałem o nie zapytać, co się na tym znajduje i jaką muzykę gracie?
Jest to taki promocyjny set, który wraz z Roxorem tworzymy po to, by zapromować imprezy, które będą miały miejsce w tym klubie. Na tych płytkach nasi klubowicze mogą znaleźć nagrania, które najczęściej gramy w tym miejscu. No i oczywiście zapowiedzi, jak już wcześniej mówiłem, imprez, które nas czekają.
dwudziestego ósmego kwietnia Tito, oczywiście znany z You Can Dance. No, dalszy, dalszy grafik imprez można również y, znaleźć, zarówno na stronie, jak i na tych właśnie składankach. Też wspominamy o tym, co będzie się działo i źródeł jest wiele, między innymi też Facebook.
Jaka to strona?
Nasz profil na Facebooku, zapraszamy, Klub Muzyczny Ferre. Jeżeli chodzi jeszcze o te imprezy, to piątego maja mamy Sydney Seven. Później jest dla wszystkich takich naszych fanów polskiej muzyki dance. Wystąpi Tomasz Niecik na żywo. No i takim najbardziej chyba wymyślonym naszym pomysłem to dwudziestego szóstego maja wystąpił nasz Chwytak.
Najlepsza impreza w tym roku! Retro Party! Ferre Exclusive!
Dlaczego atakujecie muzyką retro?
Słuchaj, bo wiemy, że ta muzyka, która była w dwa tysiące powiedzmy drugim roku w rejonach Wielkopolski i w innych rejonach, była najlepszymi czasami muzyki klubowej w Polsce. I dlatego Retro Time in Attack stało się takim kultowym troszkę e, klimatem. Trafiliśmy e, w dwa tysiące drugim roku e, w odpowiednim czasie, w odpowiedniej porze. I to samo jest teraz. dziesięć lat trzeba było jednak odczekać, żeby trafić w odpowiednim momencie, w odpowiednim czasie. Wiele lokali e, w Polsce robi retro. Robi retro. I my czekamy, aż na nich zagramy.
Co myślicie o clubbasse?
O clubbasse, no wiadomo, clubbasse pełna klasyka, także no ja myślę, że ta impreza dzisiaj się sprzedała i ci ludzie, no mimo że tego się nie gra na co dzień, na co tydzień w klubach, dzisiaj dali sobie radę i no w sumie tak jak co tydzień, dają zawsze tutaj radę, jesteśmy z tego zadowoleni, dlatego będziemy dalej robić to, co robimy.
Jednym słowem zapraszamy gorąco, przybywajcie do nas, Klub Ferre, Kamień Śląski, czekamy na was otwartymi drzwiami.
Jaki D J teraz gra?
Clubbasse!
Ja powiem tylko tyle. Jest dobrze, będzie lepiej, obiecujemy, że jeszcze was nie raz zaskoczymy. Nie czekajcie, zapraszamy, w każdą sobotę jesteśmy do waszej dyspozycji.
Robimy swoje, robimy to dla ludzi. Peace, love and ecstasy.